Witam was w drugim odcineczku. O, jaki Minecraft? Stumble Guys. Słuchajcie. Już mamy, już wam patrzę, już nowy rekord, bo mamy już chyba 4 suby bite. Nie, 3. Ale taki jest kit. Dziękuję oczywiście. Zostawicie subika, kto jest nowy. Łapeczkę w górę pod tym filmem. I co, dzisiaj drugi odcinek Stumble Guysa i piszcie mi, co byście chcieli w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem. A co, my może zacznijmy. Zacznijmy grę od pierwszej rundeczki, może 3 rundeczki zagram. I słuchajcie, powiem wam tyle. Zróbmy może któregoś dnia, zróbmy po prostu live'ika. Tylko napiszcie mi, którego byście chcieli dnia i czy byście chcieli na... O Jezu. Czy byście chcieli na Twitchu, czy na YouTubie bardziej? Więc mi piszcie. Ja wam będę odpowiadał. Czy ja przyszedłem ostatni? Ja chyba ostatni przyszedł, przedostatni. Ale było bardzo mało już tam. Dobra, ale jesteśmy. Jestem KOMAR.PL. Ta muzyczka. O nie. Dobra. O kurde. Nie mam szans.
Nie mam szans. Nie. Ale zrąbałem teraz. Ale teraz zrąbałem. Ja mogę przeskoczyć to. Ja nie mogę, dobra, wyjdźmy. Nie ma sensu przecież grać. Jak nawet nie mogę. Mam już 100 pucharków. 100 pucharków to już jest nawet ten turniej jakiś tam, nie wiem, ten. Druga runda. Właśnie, 16-18. Napiszcie mi strefę czasową, jakbyście chcieli. Na razie będę rzucał równo odcinki. Ale napiszcie mi taką strefę czasową, na którą wam pasuje. Na pewno musi być od 15. Tak od 16 w górę musi być. Bo inaczej nie dam rady. Szczerze, mówię wam szczerze, nie dam rady, jeśli nie będzie od 16 w górę, bo ja jestem w szkole. No niestety, ale już niedługo, wiecie, niedługo wakacje. I 27 czerwca mam urodziny. Nie wiem, czy fajnie by zrobić taki live'ik urodzinowy. Fajnie by było. Spadłem na końcu. Co to było? Jo, wygrałem w ostatniej chwili. O, Huelin. Już przez to, że mam więcej pucharków, to już coraz więcej lepsi gracze mi się trafiają. Zamiast poty, bo na przykład tam, gdzie są player, to są poty. Więc no. O, fuck. No to... Ja to znam z takiej gry. Ja to znam z takiej gry w jednej na telefonie. O fuck.
Co? Co to było? Nie no. <laughs> Ja. Co ze mną dzisiaj jest nie tak? Ze mną coś jest nie tak po prostu, ludzie. Dobra, 50 gemów. Mamy 60 gemów. Kupimy może sobie jakiegoś skina. Czy czekać na szatki? Jak to jest legendarne? 1%, 5, 9, szatki 25. Zwykłe by najbardziej mi się trafiło pewnie. Tutaj szatki 66. Epickie już nie mam szans. Czyli a są jeszcze jakieś? Coś specjalnego. Wybierz ilość. Mogę kilka paczek. Ile? 900 gemów. A to jak to się sobie to jest tablet. Żetony sobie można otrzymać za duplikaty skóryki jako premia za niektóre zakupy. Za późno, już się nie mogę wycofać. Proszę, proszę. Nietypowy. Szatki! Pingwina mamy! Lecimy. Pingwina mamy. Ej, ale to jest fajne. Myślałem, że ten, coś ten, że to będzie nietypowe, tak? To dobrze, czy nie? Coś tam ten, szut ten zielony. Trochę mi to przypomina Brawl Starsa. Dosłownie. A. Na pingwinem jestem. Pierwszy, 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 pierwszy. O. Już prawie że ostatni pewnie. Dzięki. Jeden gracz mnie uratował. Bo bym spadł pewnie. Ple. Kurczaka chłopa. A w sumie kurczaki. Pot? Myślę, że to może być pot. Ta, to jest pot. Mój ping 60. Ej, nie jest tak źle.
Jest tak się 60, ping, 60, czasami 50 jest, ale nie wiem. Okej. Mówię, no piszcie w komentarzach, czy chcecie już trzeci odcinek Stumble Guys, bo ja po prostu tak nagrałem. No, znowu pasen. Już wiem, o co chodzi. Co? Jest! Przechodzimy jako trzeci. No już tutaj koleżka chyba nie ma szans. Nie, już nie ma szans. Jire, Jire. Pingwin dalej przechodzi. No, pingwin jest za szybkie. Ty, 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 ty. Ale mam stresa. Dobra, no i gramy pewnie będzie znowu. Myślałem, że... Ja pierdzielę. To co? Kto pierwszy? Ludzie, to najlepszy. Tędy idę. O, fuck. No, ej, ale... Aha! No, co jest? Nie, to już nie mam szans. Co? Nie, już nie mam szans. Już nie mam dosłownie szans. Wstawaj.
Nie, przeszła. No już. Ona była pierwsza, ale tak chamsko. Już dawno mogła. Fame 06 wygrywa. I miałem pomysł. Udostępnijcie to do ludzi. Tylko proszę to jednej osoby, ona będzie wiedziała, o kogo mi chodzi, żeby nie udostępniała tego do klasy filmu. Ogólnie mojego kanału. Bo ja nie chcę, żeby ona wiedziała z innych powodów, więc to do tych, co mnie znają, znają moją klasę, proszę im nie udawać, bo nie chcę. Słuchajcie, grać z widzami w to. Kurwa. Przepraszam. Szybko, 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 szybko. Doganiamy, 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 doganiamy. Dobrze, dobrze. Bing! Szósty. Dawaj, rekin już nie ma szans. Mecha. Player, bot, drugi bot. Bot to też. Ty, nie, jeden bot przeszedł. Drugi też bot przeszedł. Trzeci też bot przeszedł. Czwarty też bot. Cztery boty. Trzeba jak najszybciej wywalić. O, elektryczne gówno. Ja na którymś, ale też już się poddałem. Nie, znaczy chyba na tym się poddałem w tamtym odcinku. Jedna osoba już odpadła. Nie, już nie miałem Ajajaj. Czy chcemy oglądać? Nie. Ja nie oglądam. Jestem taki, że nie oglądam. Słuchajcie. Albo zagrajmy jeszcze rundkę. A czemu nie? Będziecie mieli dłuższy odcinek.
Wiatro challenge zrobić w Minecrafta. Mogę zrobić taki odcinek w sumie? Zrobię wiatro challenge. Dobra, let's go, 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 let's go. Pchamy się, pchamy się, pchamy się. Nie! Ooh, man. O, tutaj osóbka jeszcze ma szansę. Tutaj plusher, pusher. No, jeszcze w sumie nie miałem szans. No, gdyby się postarał. Player, raz, dwa, trzy, nie, dwa poty. Tak myślę, że to poty, ale pewnie poty. A nie! Poty to były takie, jak miały ten nick i skina. To wtedy są poty. Więc niektóre to nie poty. Niektórzy po prostu nie zmieniają nazwy i tyle. Ej, czy to jest o... Jest 16 współczuję. Nie, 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 to jest... Hop. A, no dobra, nie miałem szans. Proszę. Jo! Siódmy! Znaczy jakby w sumie tamten tak i tak przeszedł, to już bym też przeszedł. Bo on by był siódmy, a ja bym był ósmy. Jak ostatni. A, dobra, i teraz o pierwsze miejsce. Co? Kto? O nie. Nie wygrał tego. Znaczy, jeśli się postaram, to mogę wygrać. Ale... A, już nie mam szans.
No ja nie mogę, jestem w tyle. Patrzcie, tam już są osoby, które... No ja nie mogę, dobra, już nie mam szans. Nie, już nie mam szans. Nie, już mówię, nie miałem szans. Dobra, ale mamy kolejny pas. Zwykłe lub lepsze. Żaden stumble. Animacja, zwykle lub lepsze. Tak, tak. Stumble kroki, zwykle lub lepsze, szatki. Czyli jest... Ale mogę sobie... Mógł sobie kupić pasa. Postaram się to kupić. 4 euro. I czekajcie, ja mam pomysł. Ile teraz kosztuje 1 euro? 1 euro. Ile to są? Ile? Zobaczmy. Tak, to jest chyba 4 euro. Około. Ile to złote? 4,66 zł. 1 euro. Czyli byśmy musieli... Czekajcie, muszę sobie to pomyśleć w głowie. Jeśli... Kurde, bo już się gubię. Ten 4,66 zł to jest 1 euro, czyli 4 będzie razy 4,66, czyli to będzie około 18 zł i 64 grosze. Zbieram 20 zł i kupuję wam. I kupuję. Będzie najgorsze teraz zrobię, ale będziemy mieli pas wtedy. Więc dobrze, nie kliknąłem pas. No, następna przepustka za 15 dni. Więc myślę, będziemy mieli komfortuny. Tylko że to jest taka pas. Mamy odblokuj sam plus premium. Dobra, to dzięki za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym odcinku, czyli jutro. I napiszcie w komentarzach, jak tam chcecie mieć te odcinki robione, czyli o której godzinie. Musi być od 16 w górę. Znaczy 15:30, 15:40 w górę. A nie, no od 16 w górę, bo zanim to nagram, to już w ogóle. Do której wam pasuje. Dobra, zostawcie subika.